Ta ciekawe, jakbyśmy tylko w majtkach.
Jakby modelować tak muskularną sylwetkę?
W majtkach usiedli i nagrywali, co?
Ja mogę.
Ta możesz.
Jak chcesz, zaraz ściągnę, będziemy siedzieć i tak nie wstajemy. Ja.
A czekaj, jakie mam bokserki dzisiaj? Z lodem!
O, czekaj, bo właśnie jakiś ciekawy komentarz chyba wpadł.
Jak komentarz, jak jeszcze tego nie ma w necie?
Jak w przyszłym roku może być drożej, jak do tego czasu się pewnie skończy zarówno głupawka na COVID, jak i moda na rowery. O.
No, nie wydaje mnie się.
Wspomnijcie moje słowa. Za rok, jak będziemy nagrywać film, to będziemy mówić o tym, jak my wspominamy, że będzie drożej i będzie jeszcze mniej rowerów.
Ale praży.
Będzie, bo oprócz COVID-a istnieje na świecie coś takiego, co się nazywa woda, co się nazywa COVID, który jest jeszcze w Malezji, fabryka jest dalej zamknięta.
Ja pierdolę.
Przecież rok temu w marcu została zamknięta fabryka, to konsekwencje tego ponosimy po dziś dzień.
Ja to myślę, że to sztuce niektóre rzeczy.
Tak? John Burke to wywołuje?
To jest ten zmowa.
Zmowa. No. Olo, dziś ma strzałkę ekologiczną.
O kurde.
Ale pa, czapkę założył i wczuwa się w rolę, co?
Dawaj, nagrywaj.
Dzień dobry wszystkim, z tej strony Kamili i ze studia ekologicznego Podoba się dla mnie i ze sprint-rowery.pl.
I nie Kamil.
Uwaga, uwaga, zagadka dla ciebie.
No.
Czy on jeszcze będzie, jak będzie emitowany ten film?
Taka piosenka była Byk Cyca kiedyś. Czy ty wiesz, że mam łupież?
Czy ty wiesz, że mam łupież? A jak to się odnosi do tego roweru?
Nie wiem, taka zagadka.
Słuchajcie, zadaliśmy wam pytanie przed kręceniem, który rower chcecie. Ze wszystkich pięciu modeli najbardziej poszukiwanym był ten, najczęściej wybieranym był ten. A no to pewnie dlatego, że rower gravelowy jest teraz najbardziej pożądaną kategorią rowerów ze wszystkich rowerów, które są na świecie. I zagadka dla ciebie.
Tak?
Tak. Jaki jest numer 2 rodzaj rowerów poszukiwany najbardziej na świecie w tej chwili?
Crossowy pewnie.
Nie.
A jaki?
Elektryczny.
Elektryczny.
Ludzie najczęściej teraz szukają graveli, później szukają rowerów elektrycznych.
Czyli jak szukają gravela elektrycznego, to na którym miejscu on jest?
To w ogóle, o Jezu, to przed wszystkimi.
No widzisz.
Słuchajcie, przed wami naprawdę bardzo fajny gravel i jakbyście się mnie prywatnie zapytali, że chcecie zacząć przygodę z gravelem, ale chcecie kupić dobry gravel, ale nie taki super wypasiony, ale też nie taki podstawowy model, tylko coś naprawdę porządnego za rozsądną cenę, z pełną świadomością mówię, że poleciłbym ten rower. Ponieważ raz, że Cannondale robi naprawdę świetne gravele. Wspominaliśmy we wcześniejszym odcinku, że Topstone bierze się od rejonu, który tam jest, koło nich, koło ich biura projektowego.
A wiesz, że ja ciągle mówię Thompson?
A dlaczego tak mówisz?
Nie wiem.
Tak, kosztuje 8199. I dlaczego bym polecił ten rower, a nie inny? Raz, że ze względu na ramę, która oprócz tego, że jest fajna, ma bardzo fajną geometrię, ma dość niską wagę, ma trzy możliwości montażu koszyka na bidon. Dziękuję. Ma możliwość montażu sakwojaża też o tam na górze. Tam, gdzie jest koszyk na bidon.
Gdzie?
No dwie śruby są.
A to tu możesz, a tu jeszcze jest też otworki na koszyk.
Tak. Są trzy plus czwarty montaż, możliwość montażu pod sakiewkę z przodu.
No. A możesz 4 uchwyty na bidon.
Jest na bardzo fajnym osprzęcie. Oczywiście w tej cenie wiemy wszyscy, że da się znaleźć rower polskich firm, ale nie tylko, który będzie miał lepszy osprzęt. Bez dwóch zdań, wszyscy macie rację, temat zamykamy. Ale jak na marki te takie topowe, ma bardzo fajny osprzęt, bo jest to Shimano GRX pełny, ale jest to podstawowy model 400, ale lepiej mieć Shimano GRX 400 i bardzo dobrą ramę, niż GRX 600, bo różnicy prawie nikt tam nie odczuje, a różnicę w ramie odczuje każdy.
400. Tak.
Tak. Ale się nagadałem, jaki wstęp wyszedł.
Nagadałeś się, powiem ci, oprócz korby Shimano, bo tu jest korba FSA. Ale na łożyskach zewnętrznych, a nie na kwadracie. Widelec w pełni karbonowy, z tego co dobrze pamiętam. Tarcze hydrauliczne oczywiście, 160 przód, 160 tył.
I to ten system montażu flat mount.
Tak, sztywna ośka przód, tył oczywiście.
Jest.
I ma kozackie opony, bo ma WTB 700 na 40.
A co jest w nich kozackiego najbardziej?
Beżowy pasek.
Dokładnie. To są rzeczy bardzo trywialne.
Ładnie wygląda, bo ta rama jest tak jak mieniąca się i to ładnie. Do puszki ci pasuje ta rama. Tej, o.
Czyli mogę sobie kupić, a to akurat emeczka.
Możesz, możesz.
A ja nie mam roweru.
A nie przejedzie się nawet na nim.
Dlaczego?
A ja myślę, że jakbyś wsiadł i tu stópkami naciskał, to byś się dał radę tu przejechać.
A ja zaraz to zrobię.
Zobaczymy, czy masz cojones.
Ale to zobaczysz sam. Ale mnie załadowałeś pod ogon.
Tam o z górki cię popchniemy.
Ja pod górkę pojadę nawet.
Tak, na pewno.
Zobaczysz zaraz. Tylko bieg trzeba zmienić, bo tu blacha ocha założone, to tak średnio bym powiedział.
To ty zawodnik ruszysz z blachy ochy.
I dogryzasz mi nawet. Słuchajcie, mamy normalnie... Ja często mówię, słuchajcie. Uwaga! W rowerze mamy kierownicę flarę, czyli taką, która jest sobie wyprofilowana, aby nam było wygodniej trzymać.
Tak.
I nie ma, naprawdę w tym rowerze nie ma ani jednej rzeczy, do której można się przyczepić poza owijka mi nie leży. Weź o tiku tiku.
Ty, całkiem, całkiem. Tu jeszcze można dać do graveli, są takie silikonowe wkładki pod owijkę, to jeszcze lepiej.
Do graveli i do rowerów endurance również są.
Tak, a tu mamy jeszcze kolejny otwór, dziurę, dziurkę. Miejsce, żeby włożyć sztycę, myk, myk. I ma stery japońskiej firmy Tench.
Tak. Tak, to dobre stery są.
Kiedyś miałem ramę Tench Prestige.
No, kozacka była.
Zagadka dla Was na ten odcinek. Piszcie w komentarzach, bo nie Kamil, aka Tomasz ma na co dzień ksywę Easy. I proszę wpisujcie w komentarzach, dlaczego jest to ksywa Easy.
O, ja wiem, kto to.
To chyba nikt nie zgadnie, kto nie jest z naszego miasta.
Ania P. zgadnie.
<laughs> No, może być. Mamy bardzo fajne siodełko Fabrika, które jest dobrze wyprofilowane. Mamy sztycę oryginalną z Cannondale'a. No mówię szczerze, nie ma tu rzeczy.
Ale on ma fajną cenę, naprawdę.
No.
Bo porównując do marki na S, tam trzeba 7 stówek dołożyć.
No. Tak.
8.
A do marki na T?
Ja nie kojarzę, powiem ci, żeby oni.
Tam taki czarno-czerwony jest.
Ale on też będzie...
Ładny. Też będzie wyższy, droższy.
No, ten naprawdę ma i kolor fajny, i dobrze jest skonfigurowany.
Tak. A jego największą zaletą jest to, jakie ma malowanie, bo malowanie jest naprawdę fajne. Tylny trójkąt jest jeszcze tak zrobiony, że niby tłumi drganie. Już nawet widzę, jak to jest zrobione, bo wiesz, że to nie są takie okrągłe rurki, które schodzą w dół, tylko one są spłaszczone?
Spłaszczone są przy kasecie i przy hamulcu.
No. A wiesz, że tak samo to wygląda w tej rurze podsiodłowej, to też tłumi drgania.
No stąd nie widzę, a tu jest pewnie.
Taki, no, na dole, taki naleśnik jak w Prokalibrach podobno.
Niezły.
I to tłumi drgania. Nie ma rzeczy, dla których bym coś powiedział, że nie halo. To jest fajny rower.
Nie, rower naprawdę fajny.
Nie, ale to chyba dobra opinia, że ktoś by ciebie powiedział, że tak chce dobry rower, ale nie przekozaczyć z kasą.
No to to.
No.
To to, bo tu jeszcze w różnicy zostanie nam na buty naprawdę. Zostanie nam na buty, na ugniatacze mocy zostanie jeszcze ta różnica tak naprawdę.
Na ugniatacze mocy. Tak.
I na jakieś koszyczki na bidon.
Tak. Ja się podejmuję challenge'u. Zmieniaj biegi, zobaczymy, czy pojadę bez ugniataczy mocy. Jak zmieniasz biegi, to nie hamuj, bo wtedy nie da się biegu zmienić.
Naprawdę?
No.
To masz, siadaj. Bo się zgrzałem, powiem wam.
I co?
Wszystkie biegi zmieniłem.
I pod góreczkę mam to myknąć?
Proszę bardzo, góra, wyzwanie. Fani Scorpions miejscowi. A, bo ty przyzwyczajony. No i co? To wiesz co?
To lepiej z górki będzie.
Biegnij tam za drzewo i zjedziesz.
Jak Tommy Lee Jones!
ただ、この惑星の温泉卓球は
やりませんか。番頭さん、ただもんじゃないね。
楽しい。
Bez butów.
Pisz! Można, można.
I co? I chcesz go zważyć?
Tak, zapraszam do ważenia.
8970.
900. Idź, trzymaj wagu. A czemu to jest napisane 3?
Bo to jest seria sztycy.
Jak to jest Topstone 2?
Seria sztycy i mostka.
Tak?
Mhm. Ile?
10 400.
Ani ja, ani ty nie wygraliśmy.
Nie no, ja byłem bliżej.
Ja byłem.
Hyc!
<laughs> Jaki dumny.
A myślałeś, że tu pójdzie, co?
No nie myślałem, ja w ogóle ciebie nie jestem w stanie ogarnąć, co tam się dzieje w łobajce, no.
Nie, ale podoba się dla mnie.
Żegnamy się, pomachaj ładnie.
Pa.
Hej.